Nowy iPad zadebiutował ostatnio podczas prezentacji Apple, na której też pokazano czerwonego iPhone'a. Jednak mam wrażenie, że ekscytacja nowym tabletem nie jest już tak duża jak kiedyś. Prawdopodobnie nie dlatego, że jest to produkt Apple, ale dlatego, że to tablet. Czy więc te urządzenia, czyli iPady, podzielą niedługo los iPodów? Były czasy, w których prawie każdy chciał mieć tablet. Urządzenia, które próbowały wypełnić lukę pomiędzy smartfonami a laptopami, w założeniu miały być bardziej multimedialne od smartfonów przez swój duży ekran i bardziej mobilne niż laptopy. W ostatnich latach ich sprzedaż spadła diametralnie. Dlaczego tak się dzieje? Prawdopodobnie składa się na to kilka czynników. Jednym z nich jest zacieranie się różnic. Smartfony w roku 2010, czyli wtedy, kiedy tablety wchodziły na rynek, miały ekrany zazwyczaj nie przekraczające 4 cali. Podobnie z komputerami. Standardem były 15 lub 17-calowe laptopy, a dziś coraz więcej producentów oferuje 13, a nawet 12-calowe notebooki. Dlatego część osób wolała kupić albo większego smartfona, albo mniejszego laptopa. Do wszystkiego dochodzą laptopy, które próbują być tabletami. Microsoft koniecznie chce ten rynek zająć, oferując system operacyjny w miarę przystosowany do obsługi dotykowej. Zarówno twórcy Windowsa, jak i inni producenci wypuścili na rynek urządzenia odpinane, a także obracane, które raz mogły być laptopem, a raz tabletem. Najgorsze w tym wszystkim dla tradycyjnych tabletów jest to, że teraz w rękach nie musimy używać okrojonego mobilnego systemu, ale w pełni funkcjonalny Windows 8 czy Windows 10. Parametry bardzo często nie powalają, ale fakt, że na zwykłej przeglądarce działają wszystkie wtyczki, albo chociażby to, że wszędzie teraz możemy zagrać w Heroes 3, robi swoje. Z drugiej strony mamy tablety, które próbują być laptopami. iPad Pro ze swoją klawiaturą i elektronicznym ołówkiem do rysowania miał być idealnym narzędziem dla grafików i projektantów. O ile Apple Pencil faktycznie jest doskonałym narzędziem dla grafików, to wciąż używany jest na tablecie z systemem iOS, który niestety ma swoje ograniczenia. Zatem czy tablety skazane są na wymarcie? Niekoniecznie. Prostota systemu i większy ekran mają również swoje zalety, zwłaszcza wśród najmłodszych użytkowników. Dzieciaki uwielbiają używać tabletów przez ich intuicyjny system. Są one idealnym rozwiązaniem dla rodziców, którzy potrzebują zająć czymś swoje dzieci, czymś, co nie jest trudne w obsłudze jak komputer, ale jednak bardziej interaktywne niż telewizja. Ilość darmowych aplikacji sprawia, że dzieciak nie znudzi się tabletem tak szybko jak innymi zabawkami, które często dzień po zakupie lądują w kącie. Kolejną grupą są na przykład posiadacze dronów. Choć wszystko wskazuje na to, że w najbliższym czasie będziemy widzieli wzrost wbudowanych ekranów w nasze aparatury, to wiele osób wciąż woli mieć możliwość odpinania swojego i wykorzystania go do czegoś innego. Aż w końcu ludzie, którzy lubią czytać dużo e-booków, ale jednocześnie chcą mieć możliwość przeglądania internetu na większym ekranie. Lub ci, którzy lubią oglądać filmy czy seriale, trzymając urządzenie w rękach. Sprzedaż tabletów z pewnością jest mniejsza niż na początku, ale na szczęście dla producentów są grupy docelowe, które wciąż będą je kupować. Choć na pewno nie będą ich wymieniać tak często jak swoje smartfony. Dzięki za uwagę, jeśli podobał Ci się materiał, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a jeśli nie wiesz, co teraz oglądać, polecam Ci inne moje materiały. Z Wami się żegnam i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!